Połowa sierpnia już za nami i jak się przedstawia sytuacja w tunelu. To jest ten pierwszy tunel, w którym pomidorki rosną na razie w miarę zdrowe. O, tu jest jeden, jeden krzew. Coś się już zaczyna dziać. Tutaj dalej są czarne, czyli jeszcze niedojrzałe. Są już wszystkie ogłowione. Tutaj taki na jednym pięknie dojrzała cała kiść i ona dzisiaj będzie do zbioru, a te wyżej jeszcze zielone. W zasadzie to tylko to jedno grono jeszcze z jednym pomidorem. Tutaj następny krzew też jeszcze wszystkie zielone, ale ładnie pozawiązywał owoce. Nawet, że dosyć wysoko. Tutaj mamy następny krzak pomidora. Też już zaczynają dojrzewać i też raczej na tych niższych piętrach. Tutaj są te mega groniaste. One też już na bieżąco są zrywane, więc nie ma już na krzaczku dużo, tylko zielone, ale jeszcze kwitnie. O, tutaj też całe grono jeszcze kwitnie i wyżej też. I jeszcze całkiem wysoko też, też kwitną pomidorki. Teraz tak tutaj, no to całe są ogórki w tym środkowym rzędzie. No też już kończą w zasadzie swoje plonowanie, ale jeszcze tutaj coś zakwitło. I po drugiej stronie pomidorki. No tutaj chyba jakiś późny, późna odmiana, bo też jeszcze zielony. Nic jeszcze nie ma żadnych, nic się nie czerwieni, ale wysoko ładnie grona do samego końca zawiązał. Tutaj też no takie cały krzaczek, ale, ale zielone. I tutaj też się na razie nic nie dzieje. Zielony.
Tutaj z dużym, z dużymi takimi owocami. To są te ośle uszy, które przez przypadek poogłabiałam <laughs> wcześniej. I on na jednym piętrze tylko zawiązał takie trzy, o, jeszcze tutaj cztery pomidory. I już tutaj nic, został ogłowiony. Tutaj kolejny, a to jest właśnie ten Honey Moon, szczepiony pomidor. I tutaj on bardzo ładnie duże owoce na, na pierwszym piętrze, tutaj na drugim coś tam jednego, ale tutaj są dwa i u samej góry też jeszcze coś jest. Ale to na tym jednym pędzie są zielone, a on poszedł na dwa pędy. I tutaj, o, tutaj się załamało grono, niestety. Też ma te olbrzymie te owoce i tutaj już zaczynają się czerwienić. O, o, tutaj będę musiała podwiązać. Następny to jest, już tu się muszę przecisnąć, żeby go bardziej nie, nie złamać. To jest właśnie ten kumato, który dalej pięknie rośnie i dojrzewa. Wszystkie grona zaczynają dojrzewać. I tutaj na samym końcu jeszcze. I tutaj kolejny. Też na jednym gronie zawiązał trzy wielkie owoce na jednym piętrze i a to jest jantar. Tak wygląda. Tylko jedno grono, ale z trzema olbrzymimi owocami. I dalej są właśnie jeszcze mega groniaste, też żółte. Tutaj cała kiść została dzisiaj yy, zebrana, także zostały tylko takie, żeby dojrzały, ale jest ich dużo. I tutaj na tym gronie następnym też, no bardzo ładnie one zawiązywały owoce. I tutaj jest ten taki duży pomidorek, który też już zaczyna, coś się zaczyna tutaj zapalać. Jedno, drugie piętro i to jest rannej różowy gigant chyba się nazywa. Tak, gigant różowy. I on też tylko na, na tym dolnym piętrze, ale te owoce są olbrzymy. No i tak to, tak to wygląda w tym, w tym tunelu, w którym na razie jest wszystko w porządku, nie chorują pomidorki. O, jeszcze taki jeden rzut.
I teraz przejdę sobie do tego drugiego tunelu. A jeszcze wcześniej tu już ogórki, ale to już jeszcze troszkę tam zbierałam, ale, ale już raczej końcówka. Tutaj dalej są pomidory w gruncie. Dużo pousuwałam, poobrywałam i liści, i owoców, bo niestety na owocach też już była zaraza. No i tak, dopóki się da, no zobaczymy. Teraz tak jakby troszkę mniej. O, tu jest taki jeden też krzew, który całą łodygę tutaj praktycznie miał właśnie zajętą przez tą zarazę. Była smarowana tym żelem I F i po, powyżej e, tej zmiany na łodydze rosną dwa piękne grona. Jedno i drugie. I tutaj na razie, o tutaj trzecie, jeszcze czwarte kwitnie i piąte. I pozwolę mu rosnąć, niech zobaczymy, co z niego będzie. O, tutaj niektóre już też dojrzewają. No zobaczymy. Maksymalnie ile się da, to potrzymam. Jak coś się będzie działo, no to po prostu usunę. I tutaj przejdziemy sobie do tego drugiego tunelu. I tu wygląda to tak. No tutaj ośle uszy. Tutaj taka jakaś odmiana Bieber's Crazy, ale ja nie jestem do końca przekonana. Ale jakaś koktajlówka późno dojrzewająca, bo te owoce są te czarne, ale powinny być chyba czerwone w efekcie. Na razie są bardzo twarde. Tutaj jakiś taki biedny pojedynczy. Jeden owoc tylko ma. Tutaj w tym tunelu one w sumie no chorują i, i gorzej rosną niż tamtym. Tutaj jest środkowy rząd. Tutaj już dojrzewają. Tutaj jest jantar, mniejszy niż w tamtym tunelu. Tu jest złoty ożarowski. Tutaj już zbieraliśmy pomidorki. Tutaj następny krzaczek. Też już są owoce do, do zbioru będą. Tutaj, tutaj też już dojrzewają.
O, mają już dużo niedoborów. Wczoraj zrobiłam oprysk, oprysk siarczanu magnezu, bo, bo na pewno im brakuje tego pierwiastka, co widać po liściach. No, to już jest do zbioru też. No i te wielkie krzewy takie, które porosły. Owoców mają no tak średnio, ale oprócz niedoborów no to nic się im nie dzieje. Tak, tutaj ten amurski tiger, tiger, który też już został trochę zjedzony, bo były jedne z pierwszych. Wczesny pomidor. Tutaj też. Tutaj też ten tygrysek jest. I już sobie przejdę. Tutaj żółta megagroniasta, też już obrywana. Tutaj trzeba będzie zerwać. Druga, bo też już są bardzo ładne. Tutaj są, ale zielone. Wiem, że to jest czerwona chyba, megagroniasty. No i po tej stronie jeszcze tak. No jest tych pomidorków trochę i coś już zaczynają dojrzewać. O, to jest resztka z San Marzano, ale, ale te pięć owoców zostawiłam. Na jednym gronie nic się nie dzieje, już praktycznie w ogóle nie ma liści. No ale rośnie, na razie nic się nie dzieje. O, to żarowski tutaj. I to jest ten ogołocony zupełnie z liści, z chorą łodygą, ale owoce zerwałam jeden zarażony i na tym stanęło. Nic się teraz nie dzieje. Przejdę sobie i tak jeszcze ogólny rzut na tunel. O, tak to wygląda.
Bardzo ciekawa tych oślich uszu, bo są olbrzymie te pomidory. Jak to będzie, jak dojrzeje, coś już tutaj kolorek łapie. No i tak, takie pomidory u mnie w tunelach.